Work-life balance, czyli równowaga między życiem zawodowym a prywatnym. Przez lata była złotym standardem w zarządzaniu karierą. Ale czy obecnie, w erze pracy zdalnej, szeroko rozumianej elastyczności i w dobie nieograniczonego dostępu do technologii, nadal jest to pojęcie, które ma sens? W dzisiejszym odcinku zastanowimy się, czy work-life balance odchodzi do lamusa, czy może nadal jest priorytetem wśród pracowników. Więc przybij piątkę i do sedna. Zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest work-life balance? W najprostszym sensie chodzi o odnalezienie równowagi pomiędzy czasem poświęconym na pracę, a czasem dla siebie, który poświęcamy na rodzinę, pasję czy odpoczynek. Idea powstała już na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku, jednak co ciekawe, na popularności zyskała dopiero w ostatnich latach. A skąd właściwie się wzięła? Otóż była ona odpowiedzią na problemy społeczne związane ze zbyt długim czasem pracy, który może się przyczyniać do pracoholizmu czy wypalenia zawodowego. No dobrze, to odpowiedzmy sobie na pytanie, jak do tego pojęcia obecnie podchodzą pracownicy. Na podstawie badania Randstad Work Monitor z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku pracownicy zarówno w Polsce, jak i na całym świecie traktują work-life balance priorytetowo. Dla prawie sześćdziesięciu procent respondentów życie osobiste jest ważniejsze niż zawodowe. Obecnie równowaga między pracą a życiem osobistym jest dla pracowników tak samo ważna jak wynagrodzenie, co potwierdza dziewięćdziesiąt trzy procent badanych i co ciekawe jest to wyższy priorytet niż jakiekolwiek inne czynniki. Aż dziewięćdziesiąt cztery procent Polaków uważa równowagę między życiem prywatnym i zawodowym za najważniejszy czynnik przy rozważaniu przyszłego zatrudnienia. Można zatem wysnuć wniosek, że work-life balance jest nadal aktualny. Ja jednak włożę kij w mrowisko i poddam to pod wątpliwość. Pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku stało się coś, co zdefiniowało na nowo to, w jaki sposób pracujemy i odpoczywamy. Oczywiście mam tutaj na myśli pandemię COVID dziewiętnaście. Dziś, kiedy praca zdalna stała się normą, a elastyczność godzin pracy jest coraz bardziej powszechna, granica między życiem zawodowym a prywatnym zaczęła po prostu się zacierać. Z jednej strony daje to większą swobodę, ale z drugiej stawia przed nami wyzwania, no bo jak oddzielić czas pracy od czasu dla siebie, gdy biuro jest zawsze w zasięgu ręki? Czy w tej sytuacji nie należy stworzyć nowej definicji zdrowego podejścia do tego tematu?
Work-Life Balance może już być przestarzałym modelem. Wiele osób po- zaczyna postrzegać równowagę w bardziej elastyczny sposób. Dlatego właśnie w ostatnim czasie coraz więcej mówi się o nowym trendzie, a mianowicie WorkLifeIntegration. Koncepcja ta zakłada upłynnienie granic pomiędzy pracą a życiem prywatnym. I tak na przykład w jej myśl praca nie musi kończyć się o szesnastej, a czas dla siebie nie jest tylko wieczorem. A więc chodzi tutaj o integrację, czyli łączenie obowiązków zawodowych z pasjami, dbaniem o siebie i czasem spędzanym z najbliższymi w sposób, który daje nam satysfakcję. Dla wielu na przykład równowaga może oznaczać, że jeśli mają potrzebę, to robią sobie przerwę i idą na spacer z psem, czy też po prostu robią coś dla siebie. Czasami pracują wtedy do późna, ale pamiętają o balansie. Oczywiście każdy kij ma dwa końce. Więc powiedzmy sobie jasno, praca dwadzieścia cztery godziny na dobę to nie jest zdrowa równowaga. Uważam więc, że każdy sam powinien poszukać optymalnego rozwiązania dla siebie. W ramach ciekawostki dodam, że dziś niektórzy pracodawcy umożliwiają nawet workation, czyli łączenie pracy zawodowej z wakacjami. Termin oznacza, że pracownik przebywa w atrakcyjnie turystycznym miejscu, gdzie odpoczywa, ale i pracuje. Czy w takim razie work-life balance naprawdę odchodzi do lamusa? Być może tak, ale tylko po to, by ustąpić miejsca bardziej zrównoważonemu i elastycznemu podejścia, które lepiej pasuje do dzisiejszych czasów. A co ty o tym myślisz? W pracy powinno się pracować, a w czasie wolnym odpoczywać, czy może wolisz elastyczne podejście? Podziel się swoją opinią w komentarzu, a jeśli podobał Ci się ten odcinek, to zasubskrybuj mój kanał, by nie przegapić kolejnych. Do zobaczenia! Cześć!